Keine Grenzen, keine Fahnen.
Wszystko zaczęło się pod koniec lat 50. Pierwszy konkurs piosenki Eurowizji trafił do największego, choć wciąż zaledwie sześćdziesięciokilkutysięcznego miasta wschodniej Szwajcarii, Lugano. Miasta, którego nazwa według różnych źródeł pochodzi od celtyckiego bóstwa Luf, patrona wód, albo od łacińskiego słowa lucus, oznaczającego święty las. Dlaczego akurat Szwajcaria? Ten malowniczy kraj został wybrany głównie dlatego, że składa się leżeć w sercu Europy. Nadawcy uważali, że z technicznego punktu widzenia serce Europy zaoferuje najlepsze warunki do emisji konkursu w telewizji.
Okay, no more politics. Dinner is neutral ground. This table is Switzerland. Let's eat.
Był 24 maja 1956 roku. Program rozrywkowy realizowany przez kraje europejskie, którego założeniem było zjednoczenie państw Europy, ujrzał światło dzienne i emitowany był głównie przez publiczne rozgłośnie radiowe. Dla nadawców telewizyjnych był to natomiast test, czy będą w stanie nadawać na żywo ten sam program telewizyjny w tym samym czasie w całej Europie. Eksperyment się udał.
Good job.
Na pomysł realizacji konkursu wpadli członkowie Europejskiej Unii Nadawców, powstałej w latach 50. organizacji zrzeszającej publiczne, niekomercyjne stacje radiowe i telewizyjne Europy Zachodniej w celu wymiany realizowanych programów i wspólnej produkcji audycji dla widzów w wielu krajach. Konkurs piosenki Eurowizji wzorowany jest na kolorowym festiwalu piosenki włoskiej w Sanremo, jednego z najstarszych w Europie festiwali piosenki, odbywającego się rokrocznie od 1951 roku.
Al Festival di Sanremo i ricchi e poveri!
Che confusione, sarà perché ti amo.
I tak na włoskim festiwalu swoje kariery rozpoczynali chociażby Eros Ramazzotti czy Andrea Bocelli. A poza Eurowizją konkursem w Sanremo zainspirował się też między innymi nasz rodzimy Sopot Festiwal.
Dzień dobry, kochani. To jest jeden z najważniejszych występów w moim życiu. Znacie Every Night?
Podczas inauguracyjnego konkursu piosenki Eurowizji w szwajcarskim Lugano zwyciężczynią okazała się reprezentantka Szwajcarii Lys Assia ze śpiewaną po francusku piosenką Refrain. W pierwszej Eurowizji wystąpili solowi artyści z zaledwie 7 krajów: Holandii, Szwajcarii, Belgii, Niemiec, Francji, Luksemburga i Włoch. Każdy kraj miał przesłać po dwie piosenki. Pojedynczy utwór nie mógł trwać dłużej niż 3 minuty. Dzisiaj uczestników jest ponad 40, w finałach zaś pojawiają się reprezentanci 26 krajów.
Hard rock.
Pierwszy konkurs trwał jedynie godzinę i 40 minut. Format zrodzonej z powojennych ruchów pokojowych Eurowizji ewoluował na przestrzeni kolejnych lat. O konkursie zaczęto mówić coraz więcej, a kolejne edycje zaczęły wywoływać z racji na rosnącą popularność festiwalu, ale i jego wielkość, zwiększająca się liczba uczestników, coraz bardziej atrakcyjne show, coraz bardziej zauważalna magnetyczna ekstrawagancja i przesada wyrazu, a także tylko większy i większy entuzjazm u odbiorców. Zgłoszeń z roku na rok przybywało, stąd też w konkursie w końcu pojawiły się i półfinały. W konkursie od 2004 roku. Warto tu zauważyć, że aby dane państwo mogło wziąć udział w Eurowizji, wcale nie musi okazać się państwem europejskim, a jedynie należeć do Europejskiej Stacji Nadawców, czyli wspomnianej wcześniej organizacji, do której należą choćby Azerbejdżan, Algieria, Egipt, Izrael, Liban, Maroko czy Turcja. Z kolei wśród członków stowarzyszonych, czyli państw świadczących usługi telekomunikacyjne poza europejskim obszarem nadawców, możemy znaleźć Brazylię, Chile, Chiny, Koreę Południową, Kanadę, Stany Zjednoczone czy Australię, w której Eurowizja cieszy się od lat dużą popularnością, stając się pełnym emocji wydarzeniem narodowym. Lata upływały, kolejne konkursy przemijały i zaczęto częściej przebąkiwać o nie do końca sprawiedliwym systemie głosowania, kosztach organizacji pojedynczego festiwalu, obecnie każdy kolejny konkurs to wydatek rzędu milionów dolarów, czy samej jakości muzyki. W Eurowizji jednak od dawna o samą muzykę już nie chodziło, a raczej o radość, wspólne świętowanie, absurdalne show.
Czarna dziewczyno, czy widzisz, być z tobą chcę?
W 1999 roku zdecydowano się na zmianę, dzięki której uczestnicy mogli śpiewać piosenki w dowolnym języku. Wcześniej dozwolony był jedynie język urzędowy państwa wystawiającego swojego kandydata, za wyjątkiem krótkiego okresu w latach 70. 2 lata wcześniej, w 1997 roku, skończyły się też bezwzględne rządy jury, a europejscy obywatele otrzymali możliwość głosowania telefonicznego. Później doszła do tego możliwość oddania głosu poprzez SMS. Dzisiaj widzowie z całego świata mogą oddawać swoje głosy także na stronie internetowej i w aplikacji mobilnej. Jeszcze wcześniej, podczas drugiego konkursu w 1958 roku, wprowadzono zasadę, że kraj, który wygra konkurs, stanie się jego gospodarzem w roku kolejnym. Ta zasada, obok zasady niemożności głosowania na swój własny kraj z pierwszego konkursu Eurowizji, w konkursie utrzymała się do dzisiaj. W 2020 roku zaś konkurs piosenki Eurowizji nie odbył się ze względu na wybuch pandemii COVID-19. To jedyny taki przypadek w ponad 60-letniej historii festiwalu.
Z romansu tła.
Historyk Dean Vuletic zauważa, że konkurs Eurowizji tak naprawdę zyskał popularność dopiero pod koniec lat 90., kiedy Europa naprawdę zaczęła działać na rzecz praw i szacunku do mniejszości seksualnych. Obecnie społeczność queerowa jest jednym z najwierniejszych fanów tego spektaklu. Vuletic dodaje: w żadnym innym konkursie ani w żadnym innym wydarzeniu tak wiele osób z tak wielu krajów w Europie nie może głosować. Eurowizja stała się nie tylko europejskim, ale i światowym fenomenem. Oglądamy ją w pubach i barach. Organizowane są specjalne seanse łączone z barwnymi imprezami i kolorowymi strojami, tematyczne afterparty. Spotykamy się na domówkach, oglądamy ją z rodziną, przyjaciółmi, najbliższymi. Eurowizja to przesada, Eurowizja to dziwność, Eurowizja to szaleństwo, ale Eurowizja to też i dystans do siebie i do świata. W wielu krajach finały konkursu niosą za sobą ogromną widownię. W Szwecji, Finlandii czy Norwegii udział w oglądalności programów telewizyjnych w tym czasie potrafi wynieść ponad 80%. Na Islandii z kolei prawie 99%. Niezmiennie od 2010 roku w finale eurowizyjnym pojawia się tak zwana Wielka Piątka, czyli Niemcy, Hiszpania, Wielka Brytania, Włochy oraz Francja. Te kraje nie muszą troszczyć się o walkę w półfinałach. Dlaczego tak jest? To państwa, które wyróżniają się największym wkładem finansowym w realizację konkursów Eurowizji. Trzeba przy tym zauważyć, że to decyzja kontrowersyjna, która do dzisiaj wywołuje u odbiorców, ale i wśród krajów uczestniczących spore zamieszanie.
You know what I'm saying? I don't like that shit.
For sure, bro.
I don't like that shit.
Według wielu narodów niesprawiedliwe jest to, że niektóre kraje pojawiają się w finale automatycznie i wpływu na taką decyzję nie powinna mieć liczba środków finansowych, jakie na organizację show przesyłają. W 2013 roku Turcja wycofała się z konkursu na znak protestu, między innymi właśnie z tego powodu. Do dzisiaj do udziału w festiwalu nie powróciła. I choć Eurowizja ewoluowała, to tendencja do politycznego głosowania się tu nie zmieniła. Poszczególne państwa często głosują na swoich dobrych sąsiadów oraz te kraje, z którymi są w dobrych stosunkach. Tam, gdzie relacje nie do końca się układają, sąsiedzkie bolączki odzwierciedla nierzadko niższa liczba punktów, czy też ich brak. Bez względu na to, czy dany występ uważany był ogólnie za udany, czy też nie. To najdłużej trwający coroczny międzynarodowy festiwal muzyczny, transmitowany przez telewizję, a zarazem ogólnie jeden z najdłużej emitowanych programów telewizyjnych na całym świecie oraz jedno z najchętniej oglądanych niesportowych wydarzeń międzynarodowych. Znów na całym świecie. Co roku Eurowizja oglądana jest przez miliony widzów, średnio ponad 100 milionów. Co istotne, konkurs piosenki Eurowizji emitowany jest w wielu krajach, które w konkursie udziału nie biorą.
Jak Brazylia, Meksyk, Egipt, Nowa Zelandia, Tajlandia, Japonia czy Indie. Emisje te cieszą się w tychże krajach sporym powodzeniem. Eurowizja jak na apolityczny program z założenia, który tak do końca apolityczny jednak nie jest, nie unika kontrowersji. W 2024 roku dopuszcza do konkursu Izrael. Decyzja ta krytykowana jest ze względu na ludobójstwo Palestyńczyków, którego Izrael dopuszcza się w strefie Gazy. Belgijska minister kultury o pozostawieniu Izraela w konkursie wypowiada się tak. Tak jak Rosja została wykluczona z Eurowizji po inwazji na Ukrainę, tak Izrael powinien zostać wykluczony, dopóki nie położy kresu rażącym łamaniom prawa międzynarodowego. Przedstawiciele rządu izraelskiego oskarżają zaś krytyków o antyizraelskie uprzedzenia. Warto tu wspomnieć, że po najeździe Putina na Ukrainę Rosja z konkursu piosenki Eurowizji została bezwzględnie usunięta. Z kolei w pierwszym konkursie Eurowizji Niemcy, pragnąc podreperować swój zdeptany po II wojnie światowej wizerunek, jako reprezentanta z kraju wystawiły człowieka ocalałego z Holokaustu. W 2021 roku natomiast Białoruś została zdyskwalifikowana z Eurowizji z powodów politycznych. Był to jeden z nielicznych przypadków całkowitej dyskwalifikacji kraju. Powodem okazały się słowa piosenki, które naruszały zasady zabraniające przekazów politycznych. Uznano, że w utworze kandydat Białorusi kpi z protestów przeciwko prezydentowi Białorusi, Aleksandrowi Łukaszence. Idąc dalej, pierwotnie przesłana przez Izrael piosenka na rok 2024, October Rain, również wzbudziła kontrowersje, ponieważ jej tekst nawiązuje do konfliktu Izrael-Hamas. Podobnie jak w przypadku Białorusi, naruszając zasadę zakazu upolitycznienia. Izrael musiał zmienić tekst i tytuł piosenki na Hurricane, aby móc wziąć udział w konkursie. Dystans, kicz, humor, patos, ekstrawagancja, kampowość, efektowność, blichtr, przaśność – to wszystko to Eurowizja. A cała ta historia zaczęła się przecież tak skromnie, w czarno-białych telewizyjnych barwach. I mimo że to konkurs, który wcale przecież apolityczny nie jest, często wywołując poprzez swoje decyzje silne reakcje, to wciąż to mała oda ku otwartości, dziwności, przesadzie. Festiwal, który nie bierze siebie na poważnie. Festiwal, który na przekór w swoim przepychu i ekscentryczności jednoczy, choć na moment, jednoczy ludzi z całego świata. Ale i festiwal, który swoimi politycznymi decyzjami nieraz pozostawia na języku gorzki posmak.
Żadnych wojen, żadnych państw.